Witam Cię serdecznie, z tej strony Paweł Dębcy. W podsumowaniu tego roku chciałbym Ci życzyć wszystkiego dobrego, aby ten przyszły rok był być może, nie wiem jak właśnie, jaki był dla Ciebie, więc jeżeli był super, to żeby był przynajmniej tak dobry jak, jak ten rok. Jeżeli sytuacja Cię zaskoczyła i nie byłeś sobie w stanie poradzić z tą sytuacją, to żeby mm, była ona dla Ciebie jakąś rodzaju inspiracją na, na kolejny rok. Jeżeli chodzi o sam okres Bożego Narodzenia, on dla mnie jest naprawdę wyjątkowy, gdyż ten rok był dla mnie także odkrywaniem mojej wiary na nowo. No i to zejście Boga w postaci Jezusa Chrystusa, które teraz doświadczamy, jest dla mnie osobiście wyjątkowym doświadczeniem. To, że Bóg zniżył się, żeby być, wejść w postać człowieka i później to ciało jeszcze poświęcić za nasze grzechy, jest naprawdę czymś wyjątkowym. I ta miłość, którą nas darzy aż tak bardzo, jest czymś, za co nigdy nie będziemy się w stanie w stu procentach odwdzięczyć. Życzę Tobie, abyś nauczył się kochać Boga, abyś zaczął ten rok z taką pewnością, że jesteś kochany, że jesteś kochana, że jesteś zaopiekowany, zaopiekowana i że każdy dzień przyszłego roku będzie na pewno dobry dla Ciebie. Życzę Tobie także, aby odrzucić od, od siebie pewnego rodzaju nastawienie na gromadzenie, na osiąganie jako coś, co napędza Twoje życie, ponieważ wszystkie potrzeby naszego ciała, naszej duszy, jeżeli stawiamy głównie na to, w pewnym momencie okażą się czymś ulotnym, bo tak naprawdę kiedyś umrzemy, kiedyś nasz majątek przepadnie, rozpadną się rzeczy, które gromadzimy, a to, co, to, co nigdy nie zginie, to jest właśnie te emocje, ten kontakt z drugim człowiekiem, który na co dzień doświadczamy, widzenie Boga w drugim człowieku i darzenie Go miłością. Także wszelkiego rodzaju uczucia zazdrości, zawiści, niewybaczenia, które ciążą na nas latami, są czymś, co powinniśmy starać się pracować nad nim każdego dnia i odrzucić się, pogodzić się z drugim człowiekiem. Tego Ci także serdecznie życzę w tym nadchodzącym roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Wszystkiego dobrego.